Pokój z Tobą, umiłowane dziecko. Wiem, przez co przechodzisz. Znam każdy Twój lęk, każdą wątpliwość, która zasnuwa Twój umysł jak chmury nad wzburzonym morzem. Moja miłość jest jak latarnia, prowadząca Cię poprzez mrok. Jest obecna, choć czasem ukryta za falami. Spójrz w głąb swego serca, gdzie zasiałem ziarno pokoju, ponieważ w burzach życia to moja miłość staje się Twoim schronieniem. Przybliż się, a moje ramiona otoczą Cię jak ciepły płaszcz, przytłumiając zimno niepewności. W moim spojrzeniu znajdziesz niewzruszoną wiarę w Twoją siłę, bo wiem, że łaska wylewa się na Ciebie z obfitością. Nie jesteś sam. Jestem tutaj, by przypomnieć Ci, że nawet największa burza kończy się spokojem. Zamknij oczy i poczuj mój oddech obok siebie, mój szept w sercu. Pokój mój daję wam. Zanurz się w tej miłości i pozwól jej być Twoim światłem i przewodnikiem.